Paweł Górak, trener Prochu Pionki, po ostatnim sparingu w zimowym okresie przygotowawczym na tydzień przed ligą. Proch wygrywa na własnym boisku z Hetmanem Gołąb jeden do zera. Trenerze, okres przygotowawczy zimowy chyba na plus, bo kadra pod względem sportowym zmieniła się znacznie. Niezłe wyniki sparingów, dużo pracy, ale chyba ten dzisiejszy mecz taki może być lekko frustrujący i alarmujący, bo chyba się trener więcej spodziewał. Czy jednak nie? Jest wszystko pod kontrolą.
To znaczy, czy wszystko jest pod kontrolą, to na pewno wyjdzie w pierwszym meczu ligowym. Natomiast to, że pierwszy mecz na naturalnym boisku będzie tak wyglądał, to, to tak przypuszczałem, bo ponieważ z doświadczenia, to, to nie jest mój pierwszy mecz po jakimś tam okresie przygotowawczym na sztucznej nawierzchni z przejściem na naturalną nawierzchnię. I zazwyczaj to tak bywa, to jest po prostu o dwa tempa wolniej, chłopcy dopiero zaczynają czuć tą naturalną murawę. Widać było pewną bojaźń w graniu piłką, sporo niedokładności, ale liczę na to, że z każdym dniem będzie lepiej. Już teraz praktycznie w tym tygodniu wychodzimy w stu procentach na, na naturalne boisko, więc myślę, że to będzie po prostu procentowało.
Zimą kadra Prochu zmieniła się niemalże w pięćdziesięciu procentach, bo wielu piłkarzy odeszło, wielu piłkarzy przyszło. Ten brak takiego zgrania, automatyzmu może być jakąś przeszkodą, czy raczej trener to jest spokojny?
To znaczy na, na pewno ta drużyna się zaczyna coraz bardziej poznawać. Tak jak dla przykładu dzisiaj zagrało totalnie dwóch nowych zawodników. No Czarek, Czarek Kubryn zagrał praktycznie no drugi sparring, ale pierwszy zagrał jeszcze przed, przed kontuzją. Chyba, chyba to był pierwszy sparring w okresie przygotowawczym lub drugi. Potem długa, długa, długa przerwa. Dzisiaj wyszedł, no strzelił bramkę i gratulacje dla niego. Natomiast no jeszcze widać, widać spore braki. No i drugi zawodnik, który zaczął praktycznie od dzisiaj z nami, dołączył do kadry, czyli Piotr Kałbania, tak? Dwóch nowych zawodników, drużyna się zaczyna poznawać. Myślę, że z, z każdym meczem, z każdym treningiem będzie coraz lepiej.
Wiadomo, jaka jest sytuacja Prochu w tabeli. Ostatnie miejsce tylko sześć punktów, ale to już historia. To już wszystko było. W rundzie rewanżowej trener oczekuje od Prochu tylko wyników, tylko wygranych meczy, czy też trochę stylu, trochę gry ofensywnej, czy tylko nieważne jak, ważne, żeby wygrać mecz.
Nie no, przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim. Drużyna jest przebudowana. No, w piłce nożnej przede wszystkim liczą się punkty, tak? Jesteśmy w tej sytuacji, jakiej jesteśmy. Na razie pod kreską. Mamy, ciąży na nas ogromna presja zdobywania punktów i przede wszystkim spokojnego utrzymania. Natomiast to nie jest tak, że, że satysfakcję trenerowi i drużynie daje, dają tylko, tylko punkty. Przede wszystkim tworzymy jakiś, próbujemy stworzyć jakiś styl oparty na takiej W podwyższonej grze, wysokim pressingiem. Ale mówię, czeka nas jeszcze dużo, dużo, dużo pracy. Przede wszystkim wyniki, ale również, również duży, duża procentowość ze zwróceniem na styl.
piętnaście meczy w rundzie rewanżowej razy, razy trzy to czterdzieści pięć punktów. A jaki wynik trener Paweł Górak uzna za dobry? Jaki cel jest postawiony punktowy? Czy coś takiego w ogóle funkcjonuje, że dwadzieścia pięć, trzydzieści, wyżej?
Nie jestem, nie jestem bookmacherem, yy, nigdy nie lubiłem hazardu, więc, więc nie będę obstawiał tutaj. Natomiast yy, staramy się, w każdym meczu wychodzimy po trzy punkty, po komplet punktów i chcemy się po prostu w każdym meczu jak najlepiej zaprezentować. A co, co będzie, pokaże, pokaże ostatni mecz na wiosnę.
Na koniec jeszcze jedna rzecz. A czy trener ma z tyłu głowy taką myśl, że ta, ta runda da odpowiedź, ile Proch Pionki w tym stanie kadrowym dzieli od czołowych drużyn, ile temu prochu, temu tej drużynie potrzeba jest wzmocnień lub nie potrzeba, żeby zrobić dalej krok naprzód? Że ta runda też może to pokazać, tak? W którym miejscu ten Proch Pionki będzie?
Nie chcemy, na razie nie myślimy o tym, żeby robić jeszcze kolejne kroki naprzód. Na razie skupiamy się na tym, żeby przede wszystkim utrzymać drużynę w lidze. To jest jak gdyby najważniejsze, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałem, sześć punktów to jest bardzo mała liczba punktowa i, i koniecznie, koniecznie, koniecznie trzeba po prostu zacząć wygrywać te mecze, żeby podbudować mentalnie ten zespół, a w przyszłości, jeżeli załóżmy, będzie mi dane dalej z tą drużyną prowadzić, będziemy się zastanawiać nad kolejnymi wzmocnieniami.
Dziękuję bardzo.